Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale. Czemu nie powiedzieliście, że lampki nie włączyłem? No Jezus Maria, no z wami to same problemy. Oj, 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 no nie patrzcie się, nie wolno, nie gapcie się, nie! Już zapalone, hi, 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 hi. Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie wspólnie sobie obejrzymy i skomentujemy kolejny odcinek z naszej ulubionej serii, czyli oczywiście serii pod tytułem Szkoła. No, ulubionej serii, dopóki T V N się nie wkurzy i nie każe nam usuwać odcinków. O. Ale oczywiście zanim do tego dojdzie i zanim jeszcze zaczniemy komentować, wejdźcie na mojego Instagrama, zostawcie łapkę w górę i dajcie subskrypcję. Dobrze, a teraz już możemy przejść do oglądania. Zapraszam.
Monika Tarkowska jest matką trzynastoletniej Nikoli z pierwszej B gimnazjum. Kobieta od wielu lat zmusza córkę do udziału w konkursach piękności. Dziewczynka zdobyła kilkakrotnie tytuł Małej Miss.
Po minie Nikoli od razu wnioskuję, że jest bardzo szczęśliwa, że mama ją zmusza do tych konkursów piękności.
Teraz matka chce, żeby córka zdobyła tytuł Miss Nastolatek. Trzynastolatka nienawidzi udziału w konkursach i zaczyna się buntować przeciwko matce.
A okej, czyli odcinek pod tytułem Mama nie spełniła swoich marzeń i ambicji, więc wszystkie swoje marzenia i ambicje przelewa na córkę i zmusza jej do brania udziału w konkursach piękności. Skoro to sobie wyjaśniliśmy, to możemy oglądać dalej.
Zakładaj buciki, szybciutko i wskakuj na parkiet. Nawet mnie nie denerwuj. Już. Proszę, raz, dwa, trzy.
Ale mama, ja, ja bym chciała się pouczyć. Biologia na przykład jest bardzo ciekawa. Gdzie pouczyć? Zakładaj buciki i chodź ładnie po wybiegu.
Proszę. Hop.
Jestem zmęczona. Ja mam już dość tych głupich konkursów i tej głupiej korony też mam dość.
Jak możesz być taka niewdzięczna, co?
Wcale nie jestem.
To ja się tak staram, żyły sobie wypruwam, a ty co?
Ja mówię tylko, że...
Ja, chcesz to wszystko zniszczyć, co?
Ja mówię tylko, że jestem zmęczona.
Mamkę, nie chcę tego zniszczyć. Ja po prostu chcę być dzieckiem. To, to, to najwyraźniej za dużo oczekiwania.
Ja też jestem zmęczona, ale się nie poddaję, bo wierzę w ciebie i wierzę, że zostaniesz Miss Świata i wygrasz każdy konkurs. I ten, i każdy następny. Już, szybciutko buty i na parkiet.
Matka przed konkursem głodzi córkę, bo chce, żeby miała idealną figurę i zmusza do wielogodzinnych ćwiczeń.
Okej, dobra, głodzenie swojej córki jest troszeczkę chore. Jest okłamywanie jej, że ja cię głodzę, dla, dla ciebie to robię, dla ciebie cię głodzę, to tak. Umówmy się, gdy ja już będę rodzicem, no raczej do tego nie dojdzie, no bo wszyscy mnie znacie, wiecie jaką ja jestem osobą, moje dziecko by umarło w pięć minut, ale gdybym hipotetycznie był rodzicem, to ja chociaż byłbym szczery i bym powiedział dziecku wprost: ej gnojku, głodujesz, bo ja całe jedzenie zjadam. Więc pani mamo Nikoli, mogłaby pani mieć chociaż odrobinkę honoru i godności ludzkiej, żeby powiedzieć jej, że robi to pani nie po to, żeby spełniać jej marzenia, tylko spełniać swoje marzenia.
Trzynastolatka nie ma do kogo się zwrócić o pomoc. Jej ojciec od roku mieszka w Kanadzie, gdzie założył nową rodzinę.
Proszę. Po linii. Tak. I obrót.
Jeszcze raz obrót. Ładny obrót. Tak. Proszę, obrót.
O, księżniczka Nikola zalicza glebę.
Dziewczyny.
Koleżanki niedawno dowiedziały się, że Nikola bierze udział w konkursach piękności i naśmiewają się z niej.
Wstawaj, córeczko.
Nikola, gdzie masz suknię z falbankami?
Skąd wiecie?
Wyczaiłyśmy twój występ w necie. Wyglądasz no jak badziewiasta księżniczka.
Widziałyśmy twój występ w necie i wyglądasz kompletnie jak księżniczka. <laughs> Nie, zupełnie serio, wyglądasz naprawdę jak księżniczka. I ci w cholerę zazdrościmy, dlatego teraz cię wyzywamy. <laughs> Badziewiarsko słabo! <laughs>
Wiedziałyśmy, że te konkursy to jest taka żenada.
Dziewczyny, nie widzę was już. Już. Nie ma, nie macie jakichś innych zajęć? Proszę. Nie macie innych zajęć?
Może dziewczyny i mają inne zajęcia, ale bardziej się zastanawiam nad panią. Czy pani nie ma innych zajęć? Pa, pani nie ma pracy? To po uno. A, a po duo, dlaczego oni to robią w szkole w sumie, na, na sali od W F u? Przecież równie dobrze mogliby się tego uczyć w domu. Więc jedyny powód, dlaczego to robią w sali od W F u jest taki, że po prostu tam nagrywają ten program. No inaczej to się nie dało zrobić. A kiedyś, na samym początku istnienia programu Szkoła, to te odcinki czasami działy się poza szkołą i to było zajebiste. No po prostu mm, rewelacja. Widać było, że twórcom się jeszcze chce to tworzyć. A teraz to nie, teraz to wszystkie odcinki się w szkole dzieją. Nawet jeżeli to nie ma sensu, jak na przykład teraz, że one ćwiczą to w szkole bez sensu, no. Dobra, ponarzekałem odrobinkę, możemy oglądać dalej.
Już was nie widzę. Macie nie przeszkadzać. Odczepcie się od Nikoli.
Widzisz, mamo, śmieją się ze mnie.
Nikola, śmieją się, bo jesteś od nich sto razy lepsza, tak?
A może śmieją się dlatego, że one nie mają bulimii wywołanej przez rodzica w wieku trzynastu lat. Mo- może dlatego.
Sto razy, dziecko. A teraz już, proszę. Będziemy powtarzać to, aż będzie perfekcyjnie. Proszę i ma być idealnie, idealnie po linii. Tak, i obrót. Chcę, żeby moja córka była sławna i zrobię wszystko, żeby tak było. To jest śliczna dziewczyna i ma wielki talent. Też taka byłam, ale ja nie miałam matki, która zadbałaby o moją karierę. Nikola narzeka, ale jeszcze kiedyś mi podziękuje.
Ach tak, dziękuję ci, matko, za zniszczenie mi dzieciństwa, nabawienie się bulimii i różnych problemów psychicznych. E, dziękuję. Czy ta kobieta sobie właśnie tak wyobraża, że to będzie wyglądać?
Te konkursy piękności są chore, głupie i naprawdę badziewiaste. Nienawidzę ich najbardziej na świecie. Nie rozumiem, po co matka się na mnie wyżywa? Jak chce wygrać, to niech sama się zapisze na jakiś konkurs. Nie dziwię się ojcu, że nas zostawił i wyjechał aż do Kanady, bo z nią się nie da wytrzymać.
O, god damn! Tekstu o ojcu się nie spodziewałem. Nikola potrafi pocisnąć. Jeszcze tutaj kontynuując, to jest tak smutne, bo Nikola tego nie chce. Ona tym wszystkim gardzi. Ona naprawdę chce się biologii uczyć. Nie wiem, może chce być neurobiologiem czy coś. Kobieto, daj jej w spokoju żyć sobie. Tacy rodzice są absolutnie najlepsi, którzy próbują przeżyć wasze życia za was. Są to mm, pychotka.
No dziewczynki, proszę, wchodzimy.
W pierwszej B gimnazjum zaczyna się lekcja geografii. Tymczasem trzynastoletnia Nikola zasnęła na ławce. Wczoraj do drugiej w nocy ćwiczyła z mamą kroki na konkurs piękności.
Nikola, spokojnie, nie przejmuj się. Jeżeli jesteś zmęczona, to znam osobę, która cię bardzo chętnie zastąpi. Tak, chodzi o mnie.
W dodatku od tygodnia nie jadła normalnego posiłku,
<laughs> Chwila, czekajcie, ona od tygodnia nie jadła?
ponieważ matka nie chce, żeby przed występem przytyła.
Dzień dobry. Pobudka. Nikola.
Tak, przepraszam, przepraszam.
No dobra, to idź po dziennik, może się obudzisz, tak?
Mhm.
To, że Ziemia krąży wokół Słońca, to wiemy wszyscy. Ale z jaką prędkością, w jakim kierunku?
Z prędkością co, co najmniej trzydzieści kilometrów na godzinę i leci w... W lewo, w lewo leci, ta, tak.
Hmm?
Na pewno nie szybciej niż mój brachol. Wczoraj pocisnął sto osiemdziesiąt na autostradzie.
No naprawdę, jaki odpowiedzialny, ale wierz mi, ani samochodem, ani swoją głupotą nie pokonałby prędkości Ziemi, tak?
Ja przepraszam.
Nikola, a co się stało?
Ja zapomniałam, po co miałam iść.
Spokój, spokój proszę, podziennik. Wszystko w porządku?
Tak, tak. Przepraszam.
Dobra, dobra, y, siadaj, siadaj, sama pójdę, tak?
Nikola, co z tobą? Nikola myśli, że będzie mistrz świata.
Chyba mistrz księżyca.
Serio, patrzcie, co znalazłyśmy. Patrzcie się.
Koleżanki znalazły w internecie filmik z jednego z konkursów, w którym brała udział Nikola i puszczają całej klasie.
Ale kiecka, co to ma być?
Konkurs małej miss, teraz będzie mówić.
Wyłączcie to nagranie. A gdy to już zrobię, to będę walczyć o pokój na całym świecie.
<laughs> Jezu. Przepraszam, Jezu, no, to, to rozbawiło mnie to. Bo to jest taka klasyka wyboru mis. Jak pytają tych misek, co sobie życzysz? One zawsze, za każdym razem odpowiadają. Tak, ja życzę sobie pokoju na świecie. Mhm. To po pierwsze, a po drugie, ja zawsze mówię, że dzieci nie wolno bić. I absolutnie przy, przy tym stoję, stoję przy tym, dzieci nie wolno bić. Ale w tym przypadku te dwie dziewczynki, które ten filmik puściły...
Jesteście wredne, wy nic nie wiecie.
Nikola jest załamana i ucieka do toalety. Koleżankom robi się głupio, że przy całej klasie naśmiewały się z niej. Chcą porozmawiać z Nikolą i ją pocieszyć.
Nikola, proszę cię, nie słuchaj pocieszeń tych dziewczynek. Od razu widać, że to są dwulicowe małpy. Mhm.
Nikola, weź nie rycz.
Zostawcie mnie!
Daj spokój, nie można się trochę pośmiać.
Myślicie, że mi się to podoba? Te koronki, falbanki, głupie występy. W ogóle mi się to nie podoba.
To po co to robisz, skoro widzisz, że to debilne?
Bo matka mi każe. Jeszcze zabrania mi jeść, żebym była chuda. Mogę jeść tylko jogurty sojowe, sałatę i jabłka, a ja jestem głodna.
A raz na jakiś czas, no od święta oczywiście, pozwala mi na wodę gazowaną i tiktaki.
Long before time.
Czemu się nie zbuntujesz?
Buntuję się cały czas, ale ona mnie nie słucha.
No co ty, powiedz nie i koniec. A co, zmusi cię? Niby jak cię zmusi? Siłą cię zaciągnie na konkurs.
No właśnie tak! Ostatnio dosłownie mnie siłą zaciągnęła!
No właśnie, powiedz jej, żeby spadała na drzewo. Ja bym tak zrobiła.
Nie wiecie, jaka ona jest.
Rodziców sobie trzeba wychować, inaczej wejdą nam na głowę.
Co, ty naprawdę z księżyca spadłaś?
Chodź, nie będziemy się już śmiać.
A matki się nie bój.
Dokładnie. Jak się teraz nie postawisz, to później będzie za późno. Ta Nikola to jest jakiś dramat. Nie rozumiem, jak ona może się tak dawać matce. Gdyby moja starsza tak szalała, to bym jej zagroziła, że ucieknę z domu albo coś w tym stylu. Nie ma bata, żeby matka mnie do czegoś takiego zmusiła.
Dziewczyny mają rację. Jak się teraz nie postawię, to kiedy? Koniec z konkursami i z głodowaniem. Kupię sobie wielką drożdżówkę, zjem ją i powiem matce, że już nigdy nie jadę na żaden konkurs. Wścieknie się, no ale co mi zrobi? Przecież chyba nie wyrzuci mnie z domu.
O Jezus Maria, dlaczego Nikola to mówiłaś? Bo to brzmi dokładnie, jakby zaraz miała cię wyrzucić z domu. I tak swoją drogą to brawo Nikola. Bardzo dobrze się swojej mamie postawisz. Nie możesz być zmuszana do czegoś, czego ty nawet nie lubisz. A tym bardziej, że to matka chce realizować swoje marzenia, a nie ty swoje. To jest okropne absolutnie.
Do szkoły przyjeżdża matka trzynastoletniej Nikoli. Kobieta chce zabrać córkę na konkurs piękności. Nie wie, że dziewczynka nie ma zamiaru z nią jechać i postanowiła wreszcie się najeść.
Boże, no co ty się drożdżówkami przed konkursem opychasz?
A dobrze, mama, wywalaj tą drożdżówkę. I tak się najadłam samym spojrzeniem.
Ja już nie chcę być miss.
Nie wkurzaj mnie, dobrze, bierz ten plecak. Szef mnie przytrzymał w pracy, mamy tylko godzinę, żeby się przygotować do konkursu, rozumiesz to? Mam twoje ubrania, idziemy do łazienki, chodź.
Puść mnie!
Chodź, powiedziałam. Auć! No, co ty oszalałaś?
Nie będziesz mnie
No i co, dziewczyny, widzicie? Dosłownie zmusza ją siłą do brania udziału w tym konkursie.
Stój tu, powiedziałam, i uspokój się natychmiast. Uspokój się, bo mam ci coś do powiedzenia. Nie zrezygnujesz z tego konkursu.
Bo co?
Nie zrezygnujesz z tego konkursu, bo nie po to harowałyśmy cały rok.
No, bo co?
Bo jak będzie trzeba, to cię zmuszę.
No, jak mnie zmusisz?
Słuchaj, albo pójdziesz na konkurs i wygrasz, albo nie pojedziesz do ojca na wakacje.
Bardzo zdrowa relacja, bardzo zdrowa.
Zwariowałaś? Nie byłam u niego od półtora roku. Pierwszy raz mnie do siebie zaprasza.
Twój wybór, dziecko.
Jesteś okropna, nienawidzę cię!
Jeszcze mi za to podziękujesz.
I co ja mam teraz zrobić? Chcę jechać do ojca. On też chce, żebym do niego przyjechała. A matka próbuje mi tego zabronić. Ona jest po prostu wredna, nienawidzę jej.
Matka szantażem zmusiła Nikolę do udziału w konkursie piękności. Kobieta ubiera i maluje córkę w szkolnej toalecie, bo nie zdążyła pojechać z nią do domu przed konkursem.
A, nie zdążyła pojechać do domu przed konkursem. Nie chcę wam się nagrywać poza szkołą i to jest smutne. Nagrywajcie też sceny poza tym budynkiem, błagam.
Masz tutaj. Wypij to, na scenie masz tryskać energią, dziecko, a nie przysypiać.
Proszę.
Ja jestem głodna.
O, wypij to dziecko, to jest specjalnie sprowadzana dla ciebie Coca-Cola z lat pięćdziesiątych z kokainą.
Przecież przed chwilą obżerałaś się jakąś drożdżówką.
Nie obżerałam się, bo mi ją zabrałaś i wyrzuciłaś. Od trzech dni nic nie jadłam, skręca mnie z głodu.
Dobra. Słuchaj, pij to szybciutko, bo przecież nie mamy czasu. Spóźnimy się jak nic, no.
Ja nie lubię tych drinków.
Napij się. Dziewczyny, nie macie co robić? Proszę, dziękuję bardzo. Dziękuję widowni, dziękuję, do widzenia. Dobra, wstań. Wstań, no pokaż się. Muszę zobaczyć, co zrobiłam.
Czy można gdzieś to zgłosić? Czy, ja nie wiem, ale ja jestem tak naturalnie sześćdziesiątą, ja bym to gdzieś zgłosił.
Nikola coraz gorzej się czuje. Jest zmęczona i dostała uczulenia na nowy podkład. Matka jednak lekceważy złe samopoczucie córki. Dla kobiety liczy się tylko to, żeby Nikola wygrała konkurs.
Twoja matka jest genialna, wiesz? Nie drap się na litość boską.
Ale mnie swędzi.
Dziecko, kupiłam ci najlepszy podkład, jaki był w sklepie. Wiesz, ile on mnie kosztował?
Mama, ale ja nie chcę tego podkładu. Kup mi, nie wiem, mikroskop na urodziny, jak prosiłam. <laughs>
O matko, zaraz, zaraz wymiotuję.
Chodź. Nie, nie, poczekaj, poczekaj. Oddechy, oddech. No, oddech. Przestań się denerwować, nie myśl o tym. Musimy iść. Musimy iść, bo się spóźnimy. Bierz płaszczyk. Idziemy.
Żarty żartami, ale to, co właśnie oglądamy na ekranie, jest absolutnie porąbane. I nikomu, absolutnie nikomu nie zazdroszczę w takiej sytuacji.
Na sobie zaraz nogi połamie na tych obcasach.
Nikola, jedziesz na konkurs?
Nie mamy czasu.
Miałaś powiedzieć matce, że rezygnujesz.
Z niczego nie...
Nikola nienawidzi tych konkursów.
Nie rezygn...
Dlaczego ją pani zmusza?
Nie nienawidzi, tylko uwielbia Nikola te konkursy, a wy mieszacie jej w głowie.
Nieprawda, Nikola, powiedz coś!
Nikola!
Nikola, dobrze się czujesz?
Eee, tak, dobrze się czuję, nic mi, aaa, nic mi nie jest. Aaa!
Dobrze, czuję się świetnie, a wy jak jesteście dobrymi koleżankami, trzymajcie za nią kciuki.
Nikola!
Matka Nikoli jest szurnięta i to zdrowo. Nie rozumiem, jak ona ją zmusiła, żeby poszła na ten konkurs. Może, może ona bije Nikolę? Jezu, współczuję jej takiej matki. Nie lubię kablować, ale chyba trzeba iść z tym do Borkowskiej.
Uuu, koleżanka też sześćdziesiąta. Dogadalibyśmy się.
Trzynastoletnia Nikola uciekła z konkursu piękności.